Witam serdecznie. Koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dębeczki, kanałek. Łapie się płotka, kaczuszki przypłynęło. <clears throat> Pożerować sobie trochę. Aura, proszę zobaczyć. Pięknie jest, po prostu pięknie. Nasza wierzba kanadyjska albo brzoza meksykańska. <laughs> Tu Beatka wie. Rosną już tutaj jakieś cudowne kwiatuszki. Wszystko budzi się do życia. Tu mamy nasze jakieś tam roślinki. A już bratki wegetują. Życzę miłego dnia i oglądania. Pozdrawiam.